Witajcie. Świat jest pełen niesamowitych historii, a niektóre z nich są tak kuriozalne, że nikt nie wierzy w ich prawdziwość. Jak się zaraz przekonacie, prawda może być dziwniejsza niż jakakolwiek fikcja. Zdarzają się serie ratujących życie zbiegów okoliczności, czy też wyjątkowo absurdalne aresztowania. Czasami los przynosi niespodzianki, których nie wymyśliłby żaden pisarz. A w dzisiejszym odcinku opowiemy wam kilka prawdziwych historii, które wydają się być fikcją. No to ruszamy. W latach pięćdziesiątych w pewnym kościele w Nebrasce, dokładnie w każdą środę o dziewiętnastej dwadzieścia, zaczynała się próba chóru. pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku nie był wyjątkiem i pastor Walter Klemper przyszedł po południu do kościoła, aby się przygotować. Ponieważ wieczory były jeszcze chłodne, napalił w piecu i wrócił do domu na kolację. O dziewiętnastej dziesięć zaczął się zbierać na próbę wraz z całą rodziną. Wyszli nieco spóźnieni przez córkę, która zabrudziła sukienkę. Poszła się przebrać, a pastor patrzył, jak wskazówki zegara dobiegają dziewiętnastej dwadzieścia. Był już spóźniony, ale nawet nie podejrzewał, że to spóźnienie uratuje życie jego rodzinie. O dziewiętnastej dwadzieścia pięć rozległ się huk i kościół nagle eksplodował. I mury, i ciężki drewniany dach runął na ziemię. Mieszkańcy pobiegli na miejsce wybuchu, w tym również pastor. Strażacy zdołali ugasić pożar i szukali ewentualnych ofiar. Wtedy szczęśliwy zbieg okoliczności stał się jeszcze dziwniejszy. Według gaszących pożar eksplozja była spowodowana wyciekiem gazu w okolicach pieca, co oznacza, że kościół mógł eksplodować w każdej chwili, również wtedy, gdy Walter był w nim w ciągu dnia. Ale to nie wszystko. Okazało się, że w chwili wybuchu w kościele nikt nie przebywał, co było bardzo dziwne, gdyż próba chóru powinna była się rozpocząć wcześniej. Gdzie więc podziała się reszta śpiewających? Czy gdzieś się ukryli, czy też strażacy po prostu nie zauważyli ich ciał? Przygotujcie się na zaskakujące wyjaśnienie, ponieważ ta historia jest niesamowita. Otóż wszystkich piętnastu członków chóru, podobnie jak pastor Walter z rodziną, tego dnia spóźniło się, choć każdy z innych powodów. Dwie kobiety miały kłopoty z samochodem. Jedna odrabiała pracę domową, ktoś inny pisał list lub słuchał ulubionej audycji radiowej. Organistka zdrzemnęła się po obiedzie i zaspała, a jej matka, która była dyrygentką, nie mogła wyjść bez niej. Niezwykłe, prawda? Ponieważ w latach pięćdziesiątych nie było es em esów, nikt nie mógł uprzedzić pozostałych, że spóźni się na próbę. Ale dzięki temu niesamowitemu zbiegowi okoliczności wszyscy członkowie chóru wyszli z tego bez szwanku. Musiało to wzmocnić ich wiarę w Boga.
To przykre, gdy chciałoby się gdzieś wyjechać, ale macie za mało pieniędzy. Są jednak odważni ludzie gotowi dosłownie zrobić wszystko, żeby pokonać wszelkie przeszkody. Niejaki Brian Robson z Wielkiej Brytanii wymyślił, jak wrócić do domu bez biletu. Brytyjczyka, który postanowił wrócić do swojego kraju bez biletu, spotkała zadziwiająca przygoda. Młodzieniec postanowił ni mniej, ni więcej wysłać siebie pocztą w drewnianej skrzyni. Taki eksperyment omal nie pozbawił go życia. Historia ta miała miejsce w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, ale dopiero teraz wyszła na światło dzienne. Młody Brytyjczyk, który miał wówczas zaledwie dziewiętnaście lat, trafił do Australii w ramach programu imigracyjnego, gdzie dostał pracę i zamieszkał. Ale pewnego dnia zapragnął wrócić do kraju rodzinnego. Bilet kosztował wówczas osiemset funtów szterlingów. Brian nie miał takich pieniędzy. Wpadł więc na pomysł, aby wysłać się do domu paczką. Chłopak znalazł drewnianą skrzynię, przygotował młotek, włożył do środka jedzenie i poprosił kolegów, aby wysłali go pocztą do Wielkiej Brytanii. Wszystko mogłoby się udać, ale poczta nie jest najszybszym sposobem podróżowania. Z jakiegoś powodu nikt nie wziął tego pod uwagę. Najpierw skrzynię przetransportowano z Melbourne do Sydney, a następnie zostawiono ją tam w magazynie na dwadzieścia cztery godziny, aż do odlotu następnego samolotu. Potem wyniknął następny kłopot. Samolot, którym leciał do Londynu, okazał się przepełniony, więc skrzynię pocztową umieszczono w innym samolocie lecącym do Los Angeles. W rezultacie Brian przesiedział w pudle dziewięćdziesiąt sześć godzin. Jego ciało słabło z każdą godziną. Nie mogąc już tego wytrzymać, chłopak poświecił przez szpary latarką, gdy do magazynu weszli pracownicy. Zauważyli oni wydobywające się ze skrzyni światło i uratowali młodego człowieka. Prosto z magazynu Brian trafił do szpitala. Gdy zaczął dochodzić do siebie, niespodziewanie przyszli do niego agenci F B I i C I A, którzy podejrzewali go o szpiegostwo. Na szczęście sprawdzili go i puścili wolno. Młodzieniec wrócił do domu do Wielkiej Brytanii, tak jak od początku zamierzał. Większość ludzi zazwyczaj stara się żyć tak, żeby nie trafić do więzienia za złamanie prawa. Ale nie dotyczy to studwuletniej Amerykanki Eddie Sims. Starsza pani zawsze chciała być aresztowana. Pisała to nawet na listę życzeń. I niedawno dzięki funkcjonariuszom z Departamentu Policji w Saint Louis w stanie Missouri, miła, długowieczna buntowniczka wreszcie znalazła okazję, aby wykreślić tę pozycję z listy. Co Eddie zawiniła? Otóż jej wina polega na tym, że jest miła. Od kilku lat staruszka własnoręcznie robi poduszki i szaliki i przekazuje je do lokalnego domu opieki.
Jeden z podopiecznych tego przybytku, który miał znajomego policjanta, poprosił przyjaciela, aby pomógł Eddie w spełnieniu jej marzenia o aresztowaniu. Funkcjonariusze zgodzili się odegrać akcję zatrzymania. Skuli ręce stulatki kajdankami i wsadzili ją do radiowozu. Następnie odwieźli do domu opieki, gdzie niedoszła winowajczyni rozdała mieszkańcom kilka par zrobionych przez siebie na drutach skarpetek. Zapytana, czy podobało jej się aresztowanie, Eddie odpowiedziała: o tak, kajdanki to jest coś. U Amerykanina, siedemdziesięciopięcioletniego Rona Swedena z miasta Brewster, znaleziono w płucach kiełkujące ziarenko. Mężczyzna przez kilka miesięcy skarżył się na bóle w klatce piersiowej, senność i ciągły kaszel. Kiedy poczuł się już bardzo źle, jego żona Nancy wezwała karetkę. Na zdjęciu rentgenowskim lekarze znaleźli ziarnistą plamkę, która wyglądała jak guz nowotworowy. Ale mężczyzna nie wykazywał żadnych oznak raka. Po dodatkowych badaniach lekarze ustalili, że w płucach znajdowało się ziarenko grochu, które dostało się tam zamiast do żołądka i zaczęło kiełkować. To wyjątkowy przypadek. Ziarenko było na tyle małe, że mogło się dostać do płuc, ale wystarczająco duże, aby się z nich nie wydostać. Ciało obce usunięto z płuca pacjenta w wyniku operacji. Zabawne jest to, że po wszystkim pielęgniarki przyniosły mu do jedzenia gulasz grochowy. Ten absurdalny zbieg okoliczności rozbawił Rona i jego żonę, ale pacjent odmówił posiłku. Przyjaciele przynoszą mu w prezencie stronki grochu oraz groszek konserwowy. Ron mówi, że już nigdy nie zje groszku. I to wszystko na dziś. Piszcie w komentarzach, które z tych historii podobały wam się najbardziej. Łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.